Cześć moje drogie osoby spod znaku raka, witam serdecznie, zapraszam oczywiście Was na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak karty ułożą się dla Was i czego możecie się spodziewać. Już patrzymy na podstawowe aspekty. Dziękuję za subskrypcję kanału, dziękuję za łapeczki w górę i za to, że jesteście, również za cudowne komentarze. No już patrzymy tak, czy wejdziecie w stały związek. pięć denarów. Kim jesteście w obecnej relacji? Cztery buławy. Praca, szanse zagrożenia, osiem denarów. Finanse, król denarowy. Relacje z otoczeniem, sześć mieczy. Zdrowie, siedem mieczy. No i seniorzy, pięć pucharów. Już patrzymy. pięć denarów zaczyna, więc karta w pierwszej energii ciężka, no bo wiadomo, oznacza jakby brak sukcesu mimo wszystko, tak początkowy przynajmniej. E, czyli może się coś nie udawać. W pierwszej odpowiedzi, czy wyjdziemy w stały związek? No nie. Natomiast ogólnie mamy szansę, jeśli zwrócimy się do osób w sytuacji, które znamy, obok których przechodzimy, których nie bierzemy pod uwagę, wtedy jeśli zadziałamy właściwie, odrobimy te tak zwane straty i znajdziemy potencjał, którego teraz pierwotnie nie widzimy. Ale tak, możemy wejść. Mimo wszystko, pomimo pierwszej, powiedzmy tej trudniejszej energii, tak? Dalej, już patrzymy, kim jesteśmy w obecnej relacji. Cztery buławy. Karta radości, sukcesu. Możemy błyszczeć w relacji, być osobą taką dynamiczną, spontaniczną, radosną, e, świętującą coś, tak? Kierującą, ale też świętującą właśnie, nadającą taki pozytywny zwrot akcji w relacji. Praca, szanse zagrożenia, praca, praca, praca będzie, obowiązki, powtarzalność. Jeżeli szukamy pracy, także znajdziemy taką pracę, która zagwarantuje nam stabilność, choć wszystko będzie szło powoli, od początku w jakimś sensie, ale praca powinna być, bądźmy rzetelni, tutaj poukładani, godni zaufania. Dalej, finanse, cztery, przepraszam, król denarowy. Jest to karta jakiejś instytucji. Czasami można przy tej karcie iść do, do banku, na przykład można iść do prawnika, można iść do innej osoby, która gdzieś tam nadzoruje finanse, czy, czy pomaga w kwestiach też nie tylko prawnych, ale finansowych. Tak czy owak, wsparcie kogoś, czy rada kogoś lub układ z kimś, kto bardzo dobrze prosperuje finansami i dzięki niemu mamy poprawę w finansach. Więc jest to karta pójścia do przodu. Na przykład opiekuna też finansowego.
Dalej, sześć mieczy, relacje z otoczeniem i czego ludzie oczekują od nas. Sześć mieczy, spokoju, ukojenia, oddalenia się. Na przykład jeżeli jesteśmy w konflikcie, no to karta nam ewidentnie sugeruje, żebyśmy się oddalili od czegoś, kogoś, żebyśmy coś zostawili w spokoju. Dalej, tutaj zdrowie, siedem mieczy, karta ucieczki czasem od operacji, ucieczki od jakiejś krytycznej sytuacji, bo jest to oczywiście karta mieczowata, więc ona zawsze będzie sugerować możliwość operacji, no ale jest to jedyna też karta, która mu daje też informację o tym, że coś się może udać uniknąć, tak, bo jest to karta sprytu. Uważajmy oczywiście na lewą stronę ciała, oczy, plecy, kręgosłup, biodro, kolano. Tak, lewa strona jest najbardziej tutaj newralgiczną. Wzrok także właśnie, trochę układ oddechowy, no i kwestia operacji jest możliwa, czy zabiegu, ale też i ucieczki od tego. E, mogą być też oczywiście jakiś zastrzyk, tak, jakaś terapia sprytna, na przykład zastępcza, tak, bo może być tak, że unikniemy operacji i, no i uda nam się na przykład zastrzykami coś zniwelować. No i seniorzy, pięć pucharów, karta oczywiście wskazująca na aspekt związany z, z jakimś niezadowoleniem, rozbiciem, smutkiem, żalem, rozstaniem czasem, tak. Jest to karta straty pewnego rodzaju, ale też i szans, tak, które są, bo dwa puchary stoją niezmiennie, można je wykorzystać, no ale czy my to zrobimy, to już zależy bardzo mocno od nas, a więc coś może się nie udawać, możemy otrzymać nieprzyjemne wiadomości, ale będą też kwestie, które są do nadrobienia, które można wykorzystać i dzięki którym można wyjść z jakiejś trudnej sytuacji, ale tak, może być to czas jakichś nieprzyjemnych sytuacji, które będą wymagały od nas zmiany w postawie, która musi być silna i która musi wyzwalać pozytywne emocje, by nie poddawać się właśnie jakiemuś żalowi, smutkowi. No ale ktoś może okazać nam, no mimo wszystko brak lojalności, czy, czy, czy na kimś możemy się tutaj niestety zawieść, choć to można też jeszcze właśnie w jakimś sensie zmienić, zniwelować. Taka jest sugestia. Czy to zrobicie, to już w waszej gestii. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Hej. Idziemy dalej oczywiście. E, idziemy do zodiakalnych lwów. Witam serdecznie, drogie lwy. E, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop i zobaczmy, jak karty ułożą się dla Was, czego możecie się spodziewać i jak będzie się przedstawiał ów układ. Mam nadzieję, że się nadal podoba. Jakby co, e, zapraszam do komentowania i wskazywania jakichś dodatkowych sugestii.
No i zobaczmy, jakie karty. Tak, dla singli, czy wejdziecie w stały związek, siedem buław. Dla osób, które mają kogoś, kim jesteście w relacji, koło fortuny, praca, szanse zagrożenia, pięć denarów, mm, e, finanse, trzy buławy, e, reakcje, z, relacje z otoczeniem i czego oczekują ludzie od nas, wisielec, zdrowie, dwójeczka pucharów, e, no i seniorzy, dwójeczka denarów. I już patrzymy, e, siedem buław, czy wejdziemy w stały związek, karta walki, rywalizacji, zmagań. No jest to karta możliwości wejścia, ale może być trudno, to tak jakbyśmy mieli po prostu ciężko, pod górkę troszkę, tak jakbyśmy się musieli wykazać, pokazać, pokonać przeciwności, rywali, zmagania samym, samych ze sobą też to oznacza. No i tutaj ciężki, ciężki, no, ciężkie zmaganie, ale tak jesteśmy w stanie, oczywiście, że tak. Dalej, koło fortuny. Kim jesteśmy w obecnej relacji, jeśli ją mamy? Mamy koło fortuny. Zmienni jesteśmy, jak w kalejdoskopie, raz lepiej, raz gorzej. Wszystko zależy od waszego nastawienia, humoru, tak, jakiejś sytuacji też życiowej oczywiście. No jest to zmienność. Dalej, już patrzymy. Pięć denarów, tak, na aspekt tutaj pracy, szans zagrożenia. Czy pracę możemy znaleźć? Tak, ale początkowo możemy mieć poczucie, że tracimy czas, tracimy jakieś możliwości. Będziemy tacy z, troszkę zdruzgotani, smutni, zubożeni, tak sytuacyjnie, bo będą pierwsze porażki, nie tak. Natomiast możemy nie wykorzystywać potencjału będącego obok. Tak samo jeśli mamy pracę, możemy coś stracić. Może być jakaś strata stanowiska, strata godzin, utrata pozycji, no czegoś w jakimś sensie, jeśli chodzi o kwestie zawodowe, natomiast to będzie można jeszcze zmienić, nadrobić, ale musimy wykorzystać potencjał tkwiący w otoczeniu. Finanse. Już patrzymy. Trzy buławy, możliwość wyjazdu za pieniędzmi, dobre wiadomości z daleka, pieniądze z zagranicy lub ukończony ważny projekt i jakieś pieniądze właśnie w związku z jakimś projektem, jakaś realizacja planów i sukces, ale może być właśnie po prostu powiązany z kimś z daleka lub z podróżą. Dalej, czego ludzie oczekują od nas? Tutaj w ogóle relacje z otoczeniem, wisielec. Wisielec jest specyficzną kartą, bo jest kartą zawieszenia czegoś, tak? A więc być może powinniśmy inaczej spojrzeć, tak? U wisielca jest przewrócenie, spojrzenie do góry nogami, poświęcenie. Być może powinniśmy się poświęcić w jakiejś kwestii i zmienić swoje nastawienie do kogoś, czegoś w kwestii właśnie relacji z otoczeniem.
Zdrowie. Dwójeczka pucharów, karta tutaj dobrych wiadomości, opieki osoby, która z, znajdzie się w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu, wskaże nam właściwe wiadomości, właśnie da dobrą poradę. Karta współpracy, altruizmu. Zwróćmy uwagę na podwójne narządy, układ moczowo-płciowy, nerki na przykład, jajniki, piersi, tak, układ hormonalny. No i ogólnie jest to dobra karta, ale przy takich tych pucharkach dobrze jest sprawdzać system, czyli po prostu na przykład zrobić okresowe badania. Dalej, seniorzy, dwójeczka denarów, chwi-, karta chwiejności, raz lepiej, raz gorzej. To my musimy być takimi koordynatorami danej sytuacji. Będziemy łączyć przeciwieństwa i powinniśmy dwa różne światy, dwie, dwie różne możliwości, karta podróży, karta bycia raz tu, raz tu, tak? Karta łączenia dwóch relacji, dwóch możliwości, dwóch kwestii zarobkowych, na przykład dwóch źródeł. Ale generalnie będzie też to tydzień rozchwiany, tak raz lepiej, raz gorzej. My będziemy musieli ciągle, ciągle coś ustawiać, naprawiać, e, koordynować i takie to będzie przesłanie. Tak więc będzie dobrze, wszystkiego dobrego, pozdrawiam. I idziemy dalej do zodiakalnych panien. Już witamy serdecznie, drogie panny. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak drogie panny ułoży się właśnie ów czas i jakie karty będą Wam przyświecać, czego możecie się spodziewać. Dziękuję oczywiście za subskrypcję kanału, za to, że jesteście, no, za łapeczki w górę, to wiadomo, no i za cudowne komentarze. A jakie karty? Czy wejdziemy w stały związek, jeśli jesteśmy samotni, królowa denarów? Kim jesteśmy w danej relacji, jeśli ją mamy, tak, gwiazda, praca, szanse, zagrożenia, dwójeczka denarów, finanse, wieża, relacje z otoczeniem, sześć denarów i czego otoczenie oczekuje, zdrowie, rycerz pucharowy, no i tutaj seniorzy, pięć denarów. I już patrzymy, co, co się pokazuje. Karta królowej denarów, czy wejdziemy w stały związek. Karta specyficzna, bo karta wygody, komfortu, wygodnictwa na dobrym tego słowa znaczeniu, oczywiście na dobrym poziomie, ale właśnie jeśli nam coś będzie pasowało w pełni, czyli wizualnie, materialnie, uczuciowo, musimy czuć w pełni ten, ten aspekt właśnie bezpieczeństwa, komfortu, bo jeśli nie, no to no nie.
Dalej. Kim jesteśmy w obecnej relacji? Gwiazda. Spełniamy czyjeś oczekiwania, no, jesteśmy gwiazdą, tak? No i oczywiście jest, gwiazda jest specyficzną kartą, bo ona mówi uważaj, o czym marzysz, ale generalnie spełniamy czyjeś oczekiwania, możemy być wyśnioną gwiazdką z nieba po prostu. Praca, szanse zagrożenia, szansa na kilka prac, kilka źródeł finansów, tak, ale pieniądz przychodzący, wychodzący mimo wszystko, czyli tutaj takie dodatkowe też prace, łączenie przeciwieństw i takie chwiejności, raz lepiej, raz gorzej niestety w tym tygodniu. Natomiast jeśli chodzi o finanse, tutaj mamy wieżę, tak, zmiana, może nas czekać zmiana gwałtowna układów, wydatki, jakaś wiadomość, strata czegoś, kogoś, co może wiązać się z dodatkowymi, no właśnie, finansowymi stratami. I no to jest taka ruina planów czasowa, no ale jednak jakaś zmiana, tak po prostu. Dalej, relacje z otoczeniem, sześć denarów. I czego otoczenie oczekuje? Ano równowagi w dawaniu i braniu. Z kimś powinniśmy się po prostu dogadać na niwie tutaj emocjonalnej lub, lub innej. W każdym razie równowaga w dawaniu i braniu powinna zaistnieć. Wtedy w tym otoczeniu będzie lepiej i tego otoczenie z jakiegoś powodu właśnie oczekuje. Zdrowie, rycerz pucharowy. Jakieś kwestie wrócą do nas, karta powrotowa, dolegliwości, coś po prostu ponownie, tak, bo to jest też karta po prostu chorób przewlekłych, które aktywują się w danym momencie i tutaj może być po prostu zwiększona aktywność jakichś dolegliwości, które już były w przeszłości. Zwróćmy uwagę na układ hormonalny, burzę hormonów, niestabilność hormonalną, układ moczowo-płciowy, nerki oczywiście. Nie. No i na przykład czasami jest to też karta powtórki badań, czyli że, że coś będzie trzeba powtórzyć. Dalej, seniorzy, karta straty. Jest to karta ciężka w pewnym sensie, bo tak w jakimś aspekcie w początkowym szczególnie oznacza, że po prostu będzie jakaś strata, ale stratę można odzyskać. Oczywiście czasem jest to strata pieniędzy, strata czasu, strata jakiejś sytuacji, strata czasem relacji, tak? Utrata czegoś, kogoś, ale też i odzyskanie, tak? Możliwe w kwestii szczególnie materialnej, bo tu przechodzimy obok jakiejś możliwości, tylko w smutku możemy nie dostrzegać tego, więc Starajmy się po prostu w jakimś sensie, no mimo wszystko nie tkwić w tym marazmie, tylko jednak działać, szukać dosłownie pod nosem tego, co jest dla nas wielkim potencjałem i możemy odrobić właśnie straty różnego rodzaju. Tylko trzeba to dostrzec. I tego Wam życzę, mimo wszystko, byście dostrzegali szansę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, hej.